Dlaczego młodzi wyglądają tak samo niezależnie od czasów? Przecież aktualnie mają pieniądze, internet, dostęp do wszystkiego, a jednak to, co widzimy dzisiaj na ulicy, wygląda tak samo jak 10 czy 20 lat temu, tylko w innej odsłonie.
Let me tell you something.
Kiedy jesteśmy młodzi, to jest naturalne, że chcemy być akceptowani przez otoczenie
Mogę być waszą koleżanką?
i czuć się cool. Jak byłam młodsza, to też tak było, były subkultury, były grupki. Ja akurat wybrałam tę hip-hopową. Dziś młodzi sięgają po to, co modne, wszechobecne dresy, czy to, co noszą influencerzy. I to jest okej, to jest normalne. Najważniejsze jest, żeby ten styl z nami ewoluował, bo my też się zmieniamy. I żebyśmy nie zostali na tym etapie szukania akceptacji u otoczenia.
So pick me. Choose me.
Zostajemy z tym stylem na dłużej i ubieramy się tak, żeby pasować do otoczenia. A później przestajemy w ogóle w to wkładać wysiłek, bo kula śnieżna się powiększa. Zamiast budować styl, który jest dla nas autentyczny, poznać siebie i to, co robi z nas faktycznie nas, wybieramy ubrania, które mają coś ukrywać albo tworzyć iluzję. Styl staje się osobisty dopiero wtedy, gdy jest oparty na tym, kim naprawdę jesteśmy. A patrzenie na odważne wybory innych z ciekawością, a nie z krytyką, to kolejny krok, tam jest odwaga.
Interesting.
Do jakiej subkultury Wam było najbliżej, dajcie znać w komentarzu.